Ostatnie tygodnie stoją pod znakiem rekordowych wartości warszawskiego indeksu giełdowego. WIG to indeks odzwierciedlający nastroje całego parkietu głównego Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Jego wartość oscyluje obecnie w granicach 69 tysięcy punktów, przebijając dotychczasowe szczyty ustanowione 14 lat temu. Przyczyn takiego stanu rzeczy jest kilka.
Pierwszym takim impulsem była paniczna wyprzedaż w marcu 2020 roku, która doprowadziła do absurdalnie niskich wycen na rynku akcji. I to zachęciło inwestorów, szczególnie tych bardziej aktywnych, grających fundamentalnie, długoterminowo na wejście na rynek. Ponieważ zaczęły rosnąć ceny akcji, no to oczywiście stopy zwrotu były coraz lepsze z akcji i to z kolei przyciągnęło kolejnych. Także w pierwszym półroczu było bodajże 70 tysięcy nowych rachunków inwestycyjnych otwartych w tamtym roku, w 2020 roku. I jakby te wzrosty cen akcji przyciągały kolejnych inwestorów. Oczywiście nie bez znaczenia jest też, co się dzieje na rynku stóp procentowych. W związku z tym w naturalny sposób ci, którzy trzymają pieniądze na lokatach, zastanawiają się, co mogą z tymi pieniędzmi zrobić. I jednym z pomysłów jest na pewno giełda i w związku z tym widać ten przepływ pieniędzy z lokat na giełdę, no i oczywiście również też na rynek nieruchomości. Jeżeli chodzi o kolejne przyczyny, no to pamiętajmy o tym, że Polska nie jest taką samotną wyspą. W związku z tym podlega też podobnym trendom polska giełda jak giełdy światowe. No i tutaj jakby korelacja jest bardzo duża. Na giełdach światowych także mamy hossę, więc w Polsce również. Kolejnym ważnym czynnikiem jest to, że mieliśmy do czynienia ożywienie na rynku IPO w ostatnim roku właściwie, bo to jest drugie półrocze 2020 i pierwsze półrocze 2021. I w tym czasie właśnie pojawiły się naprawdę bardzo duże oferty atrakcyjnych spółek, takich, które przyciągnęły też nowych inwestorów, również nie tylko krajowych, ale również takich globalnych inwestorów z całego świata. To była przede wszystkim oferta Allegro, październik 2020. Po wykonaniu opcji dodatkowego przydziału to było 11 miliardów złotych. To był rekordowe IPO w historii warszawskiej giełdy. Drugim takim spektakularnym, dużym IPO, aczkolwiek nie tak dużym, był debiut Pepco w maju tego roku. To było blisko 4 miliardy złotych. Sądzę, że w najbliższym czasie, znaczy mówię tutaj o najbliższych miesiącach, też można się spodziewać kolejnych takich spektakularnych debiutów dużych spółek o wartości kilku miliardów złotych, no ale oczywiście musimy jeszcze poczekać kilka miesięcy.
Łączna wartość debiutów na obu parkietach warszawskiej giełdy od początku 2020 roku zbliża się do 20 miliardów złotych. W minionym 2020 roku na głównym rynku zadebiutowało 7 spółek, a wartość IPO wyniosła 11 miliardów złotych. Na rynku New Connect odbyło się 14 debiutów o wartości niespełna 50 milionów złotych.
W bieżącym roku miało miejsce dotąd 28 debiutów o łącznej wartości niemal 7 miliardów złotych. 11 spółek zadebiutowało na głównym parkiecie. Wartość ich IPO to ponad 6 miliardów 800 milionów złotych. 17 debiutów na New Connect miało wartość około 86 milionów złotych.
Rzeczywiście rynek IPO rozwija się bardzo dobrze w ostatnim czasie. Tutaj chyba wydaje mi się, że decydującym, kluczowym elementem jest wzrost wycen na rynku akcji, bo wzrost wycen na rynku akcji nie tylko zachęcił inwestorów do tego, żeby inwestować, bo można oczekiwać zdecydowanie wyższych stóp zwrotu niż z tego, co na przykład na lokatach bankowych, czy z porównywalnych inwestycji, ale również zachęcił emitentów, którzy przy wyższych wycenach są zainteresowani tym, żeby wchodzić na giełdę.
Kolejnych debiutów możemy spodziewać się w ostatniej dekadzie sierpnia.